Przygotuj się na zanurzenie się w surowy świat postapokaliptycznego chaosu dzięki 10 najlepszym przyprawiającym o zawrót głowy filmom i serialom serwisu Netflix. Od opuszczonych pustkowi po epickie bitwy o przetrwanie. Numer 10. Plemiona Europy. Porywający niemiecki serial stworzony przez Filipa Kocha przenosi widzów w rok 2074, kiedy Europa zostaje rozbita na mikropaństwa w wyniku globalnej katastrofy. Trójka rodzeństwa wyrusza w niebezpieczną podróż, by zmienić losy kontynentu. Serial może zaczynać się nieco banalnie, ale z każdym odcinkiem staje się coraz lepszy, zanurzając widzów w mieszance survivalu i nadziei. Plemiona Europy miały swoją premierę w 2021 roku. Numer 9. Zabójcze maszyny. W nawiedzonym postapokaliptycznym świecie Christiana Riversa samotna bohaterka Hester Shaw powstaje z popiołów, by rzucić wyzwanie metalowemu kolosowi. Kierowana przez ducha pamięci swojej matki, zawiera sojusz z wyrzutkami Tomem Natswortym i enigmatyczną banitką Anną Funk, poruszając się po krajobrazie pełnym zdrady i tętniącego życiem przetrwania. Barwy zderzają się ze spustoszeniem, tworząc obraz piękna pośród chaosu. Choć fabuła niesie echo znanych opowieści, film olśniewa zapierającymi dech w piersiach zdjęciami i epickimi bitwami, odsłaniając dystopijną wizję pełną niebezpieczeństw jak i cudów. Wydany został w 2018 roku. Numer 8. Black Summer. W tej mrożącej krew w żyłach opowieści stworzonej przez Karla Scheffera i Johna Hyamsa, niezachwiana miłość matki prowadzi ją przez najciemniejsze głębiny świata, opanowanego przez zombie, gdzie nie cofnie się przed niczym, by odnaleźć swoją zaginioną córkę. Dołącza do grupy amerykańskich uchodźców, poruszając się po zdradliwym terenie i staje przed bolesnymi wyborami pośród palącego ognia letniej apokalipsy. Serial opowiadany jest tak, jakby rozgrywał się niemal w czasie rzeczywistym. Olśniewa mistrzowską reżyserią i urzekającymi zdjęciami. Wydany został w 2019 i powrócił z drugim sezonem w 2021 roku. Numer 7. Miłość i potwory. W postapokaliptycznym świecie opanowanym przez potworne stworzenia Joel Dawson zostaje uwięziony pod ziemią wraz z resztą ludności. Kiedy nawiązuje kontakt ze swoją dawno utraconą miłością Amy, odważa się przeciwstawić przeciwnościom losu i wyruszyć w niebezpieczną podróż, aby ponownie ją zobaczyć. Film wyreżyserowany przez Michaela Matthewsa to przygoda pełna humoru, romansu i zapierającej dech w piersiach grafiki komputerowej.
Wydany został w 2021 roku. Numer 6. All of Us Are Dead. W bijącym sercu południowo-koreańskiego serialu w liceum wybucha chaos, kiedy śmiercionośny wirus przemienia uczniów w wygłodniałe zombie. Gdy uczniowie walczą o życie koreańskie, wojsko ściga się z czasem, aby powstrzymać wybuch epidemii i zapobiec ogólnokrajowej katastrofie. Fascynujący scenariusz, znakomite występy i najwyższej klasy produkcja porywają widza we wciągającą opowieść. Wydany w 2022 roku serial to napędzana adrenaliną przejażdżka kolejką górską pełna grozy i nieustannej akcji. Zanim zagłębimy się w numer 5, oto kilka wyróżnień, które warto zobaczyć. Nie otwieraj oczu. Pośród złowieszczego globalnego zagrożenia matka odważnie prowadzi swoje dzieci w dół zdradliwej rzeki, nawigując na ślepo, by uniknąć niebezpieczeństw. Snowpiercer. W zamarzniętym świecie, 7 lat po apokalipsie, pozostali przy życiu ludzie próbują przetrwać na pokładzie gigantycznego pociągu. Hierarchia społeczna wywołuje konflikt, skłaniając do porywającej eksploracji walki klas i istoty przetrwania. The Rain. Po tym, jak śmiercionośny wirus niszczy większość ludzi w Skandynawii, brat i siostra wychodzą ze swojego bunkru i odkrywają, że cywilizacja zniknęła. Dołączają do grupy młodych ocalałych i wyruszają niebezpieczną podróż przez opuszczone krainy, doświadczając miłości, zazdrości i wyzwań nowego świata. Numer 5. Księga Ocalenia. W tym zachodnim filmie akcji w reżyserii braci Hughes włóczęga Eli przemierza północ Ameryki przez 30 lat, strzegąc cennej księgi, która dostarcza wiedzy mogącej uratować ludzkość. Podczas podróży trafia do małego miasteczka, gdzie tyran Carnegie próbuje za wszelką cenę wejść w posiadanie księgi. Na jego drodze staje również dziewczyna o imieniu Solara, która próbuje go zwabić, jednak Eli pozostaje nieugięty. Film wyróżnia się wyjątkową grą aktorską Denzela Washingtona i uderzającymi efektami wizualnymi. Premiera Księgi Ocalenia miała miejsce w 2010 roku. Numer 4. 100. W postapokaliptycznym arcydziele Jasona Rothenberga, 97 lat po nuklearnej dewastacji, jedynymi ocalałymi ludźmi są mieszkańcy 12 stacji kosmicznych na orbicie Ziemi, które po połączeniu tworzą Arkę. Panują tam surowe zasady. Każde przestępstwo prowadzi do kary śmierci, chyba że masz mniej niż 18 lat.
Arka stawia na ostatnią nadzieję i podczas brawurowej misji wysyła 100 młodocianych przestępców na Ziemię w celu kolonizacji. Zstępując do nieznanego świata, napotykają nie tylko pozostałości ludzkości, ale także dociekliwych ocalałych znanych jako uziemiacze. Sekrety odkrywają się, a walka o przetrwanie ewoluuje w bitwę o przyszłość. Serial wciąga widzów w interesującą opowieść o odporności i odkryciu. Swoją premierę miał w 2014, a zakończył się w 2020 roku. Numer 3. Droga. W arcydziele Johna Hillcoata ojciec i jego młody syn wędrują przez opuszczony świat, trzymając się swojego człowieczeństwa pośród ciemności. Uzbrojeni jedynie w pistolet i kończące się zapasy, poruszają się po krajobrazie nękanym trzęsieniami ziemi i desperacją. Mężczyzna zdeterminowany, by chronić syna, zaszczepia w nim wiarę w ich wrodzoną dobroć, nie chcąc uciekać się do kanibalizmu jak inni. Gdy spotykają resztę ocalałych, zaufanie staje się luksusem pośród nawiedzonych wspomnień o utraconej miłości i strzaskanych snów. Podróż duetu odkrywa głębokie pytania o moralność i przetrwanie dzięki porywającej historii i rozdzierającym serce występom. Film wykracza poza swoją ponurą fasadę, aby dostarczyć ponadczasową opowieść o odporności i nadziei. Wydany został w 2009 roku i zdecydowanie warto go obejrzeć. Numer 2. Ku jezioru. W tym porywającym rosyjskim postapokaliptycznym thrillerze inspirowanym powieścią Jany Wagner Moskwa ulega enigmatycznemu wirusowi, przekształcając się w miasto umarłych. Pośród chaosu Siergiej, mieszkający bezpiecznie na obrzeżach ze swoją ukochaną i jej autystycznym synem, przeciwstawia się niebezpieczeństwu, wyruszając do zamkniętej metropolii. Postanawia uratować byłą żonę i ich syna. Zjednoczeni okolicznościami wyruszają w niebezpieczną podróż na północ w poszukiwaniu schronienia. Pomimo utrzymującej się wrogości, muszą posuwać się naprzód, pozostawiając za sobą urazy i konfrontując się z bezlitosnym, postapokaliptycznym krajobrazem. Serial urzeka skrupulatną narracją, znakomitymi kreacjami i zapierającymi dech w piersiach zdjęciami. Wydany został w 2019 roku. Numer 1. Ludzkie dzieci. W dystopijnym świecie w roku 2027 w Londynie ludzkość stoi w obliczu wyginięcia z powodu niepłodności.
Były aktywista Theo Faron zostaje wciągnięty w niebezpieczną misję dostarczenia ciężarnej kobiety w bezpieczne miejsce. Film jest bolesnym spojrzeniem na możliwą przyszłość, ale także zapierającą dech w piersiach rozrywką wywołującą przypływ adrenaliny. Imponuje długimi ujęciami, które przenoszą widza w sam środek wydarzeń, zachwycając skomplikowaniem kolejnych scen. To jedno z niewielu prawdziwych arcydzieł kina science fiction. Wydany w 2006 roku film pozostaje uderzającą wizualnie eksploracją walki ludzkości o przetrwanie.